Taki niezwykle emocjonujący konkurs, no i to czwarte miejsce to można powiedzieć chyba, biorąc pod uwagę wszystko, to chyba i tak sukces dzisiaj.
Znaczy, <laughs> biorąc pod uwagę cały dzień, jak to wszystko wyglądało, bo nie możemy ukrywać tutaj, że skakaliśmy z jednym zawodnikiem, który nie był w pełni sił, bo od rana odczuwał problemy żołądkowe i to takie były skoki na siłę. Niemniej jednak no, no konkurs, myślę, z dużymi szansami. On nie do końca nam wyszedł. Były popełnione błędy u, u niektórych zawodników i te skoki nie były takie, na jakie ich stać. Natomiast czwarte bierze, miejsce bierzemy tak, jak jest. No i jedziemy dalej.
No i co tam się stało no, Kamilowi, no bo czy to coś, co może się ciągnąć, czy raczej jednorazowa rzecz?
Myślę, że jednorazowa rzecz, bo sytuacja została opanowana już przed południem i w tej chwili jest tylko kwestia dojścia do siebie, żeby zaczął przyjmować normalnie, normalnie pokarmy, był trochę odwodniony i no potrzebuje teraz, każda godzina gra na jego korzyść.
No trudno tutaj było nie zauważyć, no że jednak te skoki Jana Kaziobry chyba tutaj trochę zaważyły na tym czwartym miejscu, czy to jakoś słabszy dzień jego?
Szczególnie drugi skok. Pierwszy był jeszcze w porządku, tam też kwestia warunków, no one były różne dzisiaj, to był bardzo loteryjny konkurs, czego się spodziewaliśmy. Natomiast w drugim skoku trochę za bardzo w miejscu to odbicie wyszło, nie było tak dobrze, dobrego tempa w trakcie odbicia, żeby później udało się odlecieć lepsze mety. Ta skocznia jest tutaj dosyć czuła na, właśnie na takie błędy.
W pewnym momencie po skoku Eisenbichlera wydawało się, że trochę nam Niemcy pomogą, ale no nie wystarczyło to.
No nie wystarczyło, są może poza Norwegami kolejny raz y, wszystkie ekipy popełniają gdzieś błędy i, i to jest mimo wszystko suma ośmiu skoków.
Można powiedzieć, że mimo wszystko dobrze to taki scenariusz był dzisiaj, a nie na Mistrzostwach Świata?
No, podobnie mówili Austriacy.
W takim razie, czy można tutaj kogoś tak indywidualnie wyróżnić dzisiaj na plus?
Przede wszystkim Piotrka. Te jego dzisiejsze skoki były takie skoki, jakie byśmy chcieli często oglądać i szczególnie w konkursach drużynowych, chociaż w indywidualnych też były fajne, kiedy skacze dwa bardzo dobre skoki, zdecydowanie i długie, a przede wszystkim skuteczne.
Na warunki narzekać nie, nie ma co dzisiaj?
Każdy może narzekać, każdy może się doszukać, że gdzieś było bardziej lub mniej sprawiedliwie, natomiast to jest Lahti i myślę, że jak na Lahti to nie było aż tak źle.
Jak ma być jutro, jeśli chodzi o warunki?
Myślę, że będzie bardzo podobnie. Tutaj wielkich zmian nie oczekujemy. Patrząc na taką bardziej długofalową prognozę pogody, to dopiero pierwsze dobre dni w Lahti to jest wtorek.
Rozumiem, że z Kamila powinniśmy zobaczyć.
Ja myślę, że na tą chwilę nie ma żadnego zagrożenia, natomiast no, musimy też patrzeć, jak się będzie sytuacja roz, rozwijać, natomiast w tej chwili już zdecydowanie lepiej.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia jutro.